Widok ciężarówki z charakterystycznym napisem Star na masce stał się w ciągu minionych 50 lat jednym ze stałych elementów pejzażu polskich szos, dróg i autostrad. Chyba żaden inny samochód ciężarowy nie przewiózł na krajowych trasach tylu ton towarów i chyba żadne inne podwozia nie były podstawą tylu pożytecznych cystern, podnośników, dźwigów i zamiatarek. Wśród różnych modeli samochodów produkowanych przez zakłady Star najpopularniejszy był zawsze typ ciężarówki tzw. średniej, przeznaczonej na krajowe, niezbyt długie trasy, niezbyt kosztownej w zakupie i eksploatacji, a przy tym prostej w obsłudze i niezawodnej. Najnowszym przedstawicielem tej linii rozwojowej oferowanym dziś przez zakłady starachowickie jest samochód ciężarowy Star 1142. Samochód Star 1142 produkowany jest w zakładach starachowickich Star SA w Starachowicach. Zakłady Star korzeniami sięgają średniowiecza, kiedy to na terenie dzisiejszych Starachowic pracowały już pierwsze kuźnice zakładane przez cystersów z pobliskiego Wąchocka. W dwudziestoleciu międzywojennym z kolei zakłady starachowickie stały się jednym z najważniejszych ogniw polskiego przemysłu zbrojeniowego. Tu produkowano m.in. słynne działa przeciwlotnicze na licencji firmy Bofors. Owe chwalebne tradycje i dziś zobowiązują pracowników Stara do utrzymania wysokiej jakości pracy. Przecież, jak wiadomo, szlachectwo zobowiązuje. Procesy produkcyjne przebiegają zatem w zakładach Star nie tylko przy użyciu nowoczesnych narzędzi i technologii. Doświadczeni fachowi pracownicy, świadomi spuścizny wieków, dokładają do każdej zmontowanej ciężarówki swoje osobiste zaangażowanie i ambicje, by rezultaty ich pracy godne były chlubnej tradycji ich firmy. Samochód ciężarowy Star 1142 został skonstruowany z myślą o eksploatacji na trasach o średnim dystansie, co w polskich warunkach oznaczać może przejazdy na przykład między Warszawą a Szczecinem, czy też między Rzeszowem a Gdańskiem oraz w warunkach miejskich. Sześciocylindrowy silnik wysokoprężny Star T359E CE lub T359 ECF z turbodoładowaniem o mocy 110 kW przy 2400 obrotach na minutę zapewnia samochodowi prędkość maksymalną 98 km na godzinę. Dopuszczalna ładowność wynosi 6,5 tysiąca kg, zaś masa holowanej przyczepy 8,5 tysiąca kg. Dzięki stosunkowo niedużej masie własnej i umiarkowanym rozmiarom jest to samochód dość szybki i łatwy w manewrowaniu, wygodny w eksploatacji, zwłaszcza w warunkach szosowych. Star 1142 przystosowany jest także do jazdy w nieco trudniejszych warunkach drogowych, z czym trzeba się wciąż niestety liczyć na polskich drogach. Aby niwelować niedogodności jazdy po wyrwach i wybojach, zawieszenie tego Stara wyposażone jest w resory półeliptyczne, amortyzatory hydrauliczne podwójnego działania oraz stabilizator przechyłów bocznych w zawieszeniu tylnym. Kabina Stara 1142 może być wyposażona na zewnątrz w spoilery laminatowe typu facelifting, spoiler dachowy i laminatowe zderzaki. Wnętrze jest trzymiejscowe, wyposażone m.in. w wentylację i ogrzewanie wymuszone dmuchawą. Zaś na życzenie zamontowane może być dodatkowo ogrzewanie niezależne, fotele z zagłówkami, pasy bezwładnościowe. Podwozie Star 1142 bardzo dobrze nadaje się pod zabudowy specjalne, czyli jako ruchomy fundament, na którym montuje się różne urządzenia specjalistyczne, jak na przykład tak zwany hakowiec, służący do wciągania i przewożenia kontenerów na gruz i odpadki, cysterny zwykłe i cysterny na mleko, podnośniki i dźwigi samochodowe, wywrotki zwykłe i trójstronne, zbiorniki asenizacyjne, zamiatarki i polewaczki ulic. Podwozia przeznaczone do takich celów wyposażone są dodatkowo w przystawki odbioru mocy, umożliwiające napędzanie instalowanych urządzeń. Zakłady Star SA posiadają bowiem sieć autoryzowanych dealerów, którzy prowadzą sprzedaż podwozi i samochodów oraz przyjmują zamówienia na specjalne typy zabudowy i dodatkowe wyposażenie. Możliwy jest także zakup samochodów Star w formie leasingu i w sprzedaży ratalnej. Oprócz sieci sprzedaży istnieje jeszcze bardziej rozbudowana sieć autoryzowanych stacji obsługi samochodów Star. W wielu wypadkach zresztą owe stacje prowadzone są równolegle przez dealerów zajmujących się sprzedażą. Owe stacje, zwane w skrócie ASO, zapewniają obsługę gwarancyjną i firmowy serwis naprawczy wszystkich typów ciężarówek Star, praktycznie we wszystkich częściach Polski.
Każdemu, kto lubi korzystać z wyrobów o sprawdzonej i uznanej marce, polecić można samochód Star 1142, spadkobiercę tradycji i sławy długiej dynastii ciężarówek Star, od dziesięcioleci przemierzających polskie drogi.